Dzień dobry, dzień dobry. Tak pokrótce może parę słów na temat inwigilacji. No wyobraźmy sobie taką sytuację. Nie wiem, potencjalnie mieszkamy sobie, gdzieś mamy sąsiada za ścianą, tak? Sublokatora ewentualnie, czy coś, który to zakłada nam podsłuch na telefonie, śledzi nasze poczynania, czy nie wiem, kamery montuje u siebie na balkonie i nas nagrywa, żeby to później wykorzystać w celach zarobkowych, marketingowych, tak delikatniej rzecz ujmując, nie? <laughs> No właśnie. Wie, kiedy o, wchodzicie do łazienki, myjecie zęby, telefon ma odkrytą kamerę, zakrytą, wszystko jedno, mikrofon nie jest wyciszony, bo jak? Trzeba było wyłączyć dane, nie? Komórkowe. I nagle dostajecie od razu reklamę, słuchajcie, pierwsze co tam otworzycie. Przeszczep włosów. Musiał was podglądnąć, nie? Podejrzeć. No dobra, ale zakryjecie sobie tą kamerę już na sto procent, idziecie myć naczynia. Słychać w tle sztućce i pierwsza reklama noże, <laughs> et cetera. Można by mnożyć, nie? Codziennie jesteśmy przecież na legalu, bo co, no takiego sąsiada, który nas podsłuchiwał cały czas, no zgłosilibyśmy, no jakżeby inaczej, tak? Przecież nie wolno nikogo w ten sposób inwigilować, prześladować. Zauważyliście? Jakoś ma, mało tych manii prześladowczych jest teraz, bo wszyscy są tak prześ-, <laughs> prze-, wiecie, prześladowani, w sensie inwigilowani, że, mm, że wiecie, musielibyśmy wszyscy zwariować, no bo to już nie jest manią. <clears throat> No. Nie wiem, czy manią, czy Hanią, czy, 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 czy yy, kogokolwiek, ale jesteśmy na takiej smyczy, że nikt nie policzy, na ile nas skubią w świetle księżyca, w świetle słońca, czy odbijane światło, czego w ogóle nie ma, non-stop. Chciałby się powiedzieć, wyrzuć telefon, zdemontuj wszystkie możliwe nadajniki, et cetera. Starlinki pościągaj. <laughs> No właśnie. Wszystko na legalu. Taka inwigilacja, wiecie, no ale <clears throat> też już po trochę wszyscy mamy tego dość, nie? Czy nie? No właśnie. Gdzieś wyczytałem ostatnio, że hmm, aby się wyzbyć takiego przeciążenia umysłu związanego przebodźcowaniem, używaniem telefonów i tym podobnych rzeczy, To człowiek nie powinien mieć kontaktu z telefonem yy, czy z jakimkolwiek, <clears throat> wiecie, urządzeniem. <clears throat> Przepraszam, przez minimum kilkadziesiąt minut, nie? O tu, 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 tu. Nie wiem, jak nauczyciele sobie w szkole radzą teraz z tym. Wszystkie dzieciaki z tymi telefonami, ale jak widzę te małolaty w potarganych rajtuzach, wymalowanych na wampa, dzieciaczki, młode dziewczynki, to się czuję trochę jak na jakimś spektaklu kręconym, nie wiem, imitującym Sodomę czy coś. Cześć! Na razie z Panem Bogiem. Gdzie to się wyłącza? Tu.